Dwa rodzaje ziaren zastosowane równocześnie w ekspresie do kawy. Teraz to możliwe. Mamy tu również dwa młynki oraz duży panoramiczny wyświetlacz dotykowy oraz możliwość aromatyzowania pianki mlecznej wybranym syropem smakowym. Jakie funkcjonalności jeszcze prezentuje ekspres do kawy Jura J osiem Twin? Zapraszam na prezentację. Ekspres J osiem Twin występuje w dwóch wersjach kolorystycznych: Diamond White oraz Diamond Black. Front ekspresu został wykonany ze szkła akrylowego, boki, góra oraz tył pozostawiono matowe. Analogicznie wygląda to w wersji czarnej. Wysokość ekspresu wynosi trzydzieści sześć centymetrów, szerokość trzydzieści jeden centymetrów, a głębokość czterdzieści cztery i sześć dziesiątych centymetra. Aspekt, który zdecydowanie wyróżnia ten ekspres, to wyświetlacz Panorama Coffee Panel o przekątnej aż sześć i siedem dziesiątych cala. Zbiornik na wodę ma pojemność jeden i dziewięć dziesiątych litra. Kolejną wyjątkową cechą tego ekspresu jest to, że posiada on dwa zbiorniki na ziarno. Do każdego z nich wsypiemy po maksymalnie sto osiemdziesiąt gramów kawy. Zbiornik na fusę pomieści natomiast do szesnastu porcji kawy. Ekspres przygotuje trzydzieści jeden specjałów i są to kawy czarne, kawy czarne podwójne, kawy mleczne, kawy mleczne z funkcją Extra Shot oraz Sweet Foam, mleko, spienione mleko oraz woda na herbatę. Tak jak już wspomniałam, J osiem Twin posiada dwa zbiorniki na ziarno. Ale to nie wszystko. Posiada również dwa stalowe stożkowe młynki P A C trzy plus. Teraz, jeżeli chcesz skorzystać z dwóch rodzajów ziaren lub z kawy z kofeiną i bezkofeinowej, możesz mieć pewność, że oba rodzaje nie pomieszają się ze sobą, jak może mieć to miejsce w ekspresach, które posiadają dwa zbiorniki na ziarno, ale jeden młynek. Możesz więc przygotować kawę tylko z jednego ze zbiorników lub dostosować proporcje ziaren z obu zbiorników. Funkcja kontroli aromatu sprawia natomiast, że ekspres zasugeruje optymalne ustawienie grubości mielenia ziaren, dzięki czemu stopień mielenia możemy regulować w zależności od wybranego specjału. Warto zwrócić uwagę, że po zmieleniu kawy młynek obraca się do tyłu po to, aby dać nam możliwość ponownej ręcznej regulacji grubości zmielenia ziaren przed przygotowywaniem następnej kawy. Coffee Eye, czyli czujnik filiżanki, dba o to, by była ona ustawiona zawsze pod odpowiednią wylewką. J osiem Twin został oczywiście wyposażony we wszystkie najbardziej kluczowe oraz innowacyjne technologie marki Jura, świadczące o najwyższej jakości kawy.
W przypadku kaw krótkich, taką jaką jest właśnie espresso, w pierwszej kolejności zadziała inteligentne wstępne podgrzewanie. Blok zaparzania zostaje rozgrzany z wykorzystaniem gorącej wody, dzięki czemu pierwsza kawa osiągnie idealną temperaturę. Proces ekstrakcji pulsacyjnej P E P gwarantuje optymalny czas ekstrakcji, dzięki czemu kawa w efekcie jest niezwykle aromatyczna oraz intensywna. Funkcja Sweet Foam z pewnością przypadnie do gustu miłośnikom kaw mlecznych. Specjalną przystawkę wypełniamy ulubionym syropem smakowym i montujemy ją przy dyszy spieniającej. Pianka mleczna jest aromatyzowana syropem, dzięki czemu uzyskujemy idealny balans pomiędzy słodyczą mleka i syropu, a intensywnością kawy. Ekspres Jura J osiem Twin daje nam możliwość pełnego programowania oraz personalizacji produktów. Aby zaprogramować dany produkt, należy przytrzymać go przez kilka sekund na ekranie głównym. Mamy możliwość dopasowania kontroli aromatu młynka lewego oraz prawego, możliwość dopasowania proporcji ziaren z młynka lewego oraz z młynka prawego, a także mocy kawy. Mamy możliwość dopasowania ilości wody, a także zaprogramowania na stałe, aby kawa czarna była przygotowywana podwójnie lub z kawy wcześniej zmielonej. Mamy możliwość do zmiany nazwy produktu oraz zmiany temperatury zaparzania. Dany produkt możemy również zastąpić innym lub przenieść w inne miejsce. Jeżeli nie chcesz zagłębiać się w szczegóły, wystarczy wybrać funkcję Easy Mode i dopasować jedynie ilość kawy lub ilość mleka w przypadku kaw mlecznych. Jeżeli w Twoim domu z ekspresu do kawy korzysta więcej niż jedna osoba, to z pewnością przydać się może możliwość stworzenia do czterech profili użytkownika. Do każdego profilu możemy dodać trzy ulubione specjały. Nigdy więcej nie musisz się martwić o to, że ktoś zmieni więc parametry Twojej ulubionej kawy. Do zestawu startowego do ekspresu Jura J osiem Twin został dołączony nadajnik Wi-Fi Connect. Ten nadajnik daje nam możliwość komunikacji z ekspresem za pomocą urządzenia mobilnego z zainstalowaną aplikacją Jura Operating Experience. W zakładce Konserwacja znajdziemy wszystkie najbardziej kluczowe procesy konserwacyjne, które musimy przeprowadzać w ekspresie do kawy Jura. I są to między innymi czyszczenie, odkamienianie, czyszczenie systemu mleka, płukanie. Mamy również możliwość zablokowania wyświetlacza oraz podejrzenia informacji dotyczących konserwacji. Jednym z najważniejszych procesów konserwacyjnych, które musimy przeprowadzać w ekspresie do kawy Jura, jest czyszczenie systemu mleka. Aby przeprowadzić czyszczenie systemu mleka, wykorzystujemy specjalny pojemnik, który jest oczywiście dołączony do zestawu, oraz granulki czyszczące. Wybieramy automatyczny program czyszczenie systemu mleka.
Aplikujemy porcję granulek. Wybieramy start, a system mleka automatycznie się wyczyści. W zakładce Ustawienia urządzenia możemy między innymi wybrać język, ustawić twardość wody oraz połączyć się z siecią Wi-Fi. W zakładce Ustawienia wyświetlacza dostosujemy ilość profili użytkownika, włączenie bądź wyłączenie nazw produktów, dostosowanie nazw młynków, a także ustawienia jasności wyświetlacza. W zakładce Licznik sprawdzimy licznik kaw oraz licznik konserwacyjny. W ustawieniach ogólnych urządzenia możemy między innymi opróżnić system czy przywrócić ustawienia fabryczne. Możemy również ustawić czas, po jakim urządzenie ma się wyłączyć, a także włączyć lub wyłączyć wskazówki dotyczące obsługi między innymi Coffee Eye, kontrola aromatu, funkcja Sweet Foam czy mleko lub pianka mleczna. Możemy również zmienić jednostki. Sprawdźmy, jak J osiem Twin wypadł w teście decybelomierzem oraz termometrem. Przy najgłośniejszym procesie w trakcie pracy ekspresu, czyli mieleniu ziaren, decybelomierz pokazał wynik około sześćdziesiąt cztery decybele. Urządzenie leżało w odległości pół metra od ekspresu. Pianka mleczna natomiast osiągnęła temperaturę sześćdziesiąt stopni. Ekspres do kawy Jura J osiem Twin to wyjątkowa propozycja wśród asortymentu marki Jura. Dzięki pełnym możliwościom programowania specjałów oraz kluczowym technologiom wspierającym zarówno kawy czarne, jak i mleczne, ekspres ten staje się naprawdę ciekawą propozycją, która z pewnością zadowoli wielu użytkowników w każdym domu, a najlepsza kawa stanie się nieodłącznym elementem każdego dnia. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania dotyczące tego ekspresu, napisz je w komentarzu na dole. Jeżeli szukasz ekspresu do kawy dla siebie, to zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego, a z przyjemnością doradzę Ci w wyborze Twojego następnego ekspresu. Zapraszam również do odwiedzenia stacjonarnych salonów sprzedaży NextCoffee, gdzie ekspresy z asortymentu marki Jura są uruchomione. Odwiedź nas w innych mediach społecznościowych i subskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić żadnego filmu. To jak? Napijesz się z nami następnej kawy?